Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dziś kontynuacja nawozów, bo ostatnio nie skończyłem. Herefordy się wylegują w cieniu na słomie. Jadę sześćset kilo, jeszcze dzisiaj muszę rozsiać yy, tej saletry. Pod yy, pierwszy pokos to jest druga dawka. Nie wiem, czy trochę nie za późno, nie za wcześnie. Znaczy no, za wcześnie, nie wiem, czy nie za późno, czy w porę. No ale yy, no już wcześniej, teraz to już nic nie poradzę. Wydaje mi się, że jeszcze jest odpowiednia do tego pora. Tak to jest, jak się z pośpiechu nie wyłącza biegu. Zostało mi trochę wczoraj nawozu i już mówię, dobra, dzisiaj jak się skończę, to już nic nie robię. Bardziej nie rozcinam, tak jak ostatnio, żeby się folia, yy, Big Bag przydał do folii. Muszę ogólnie wymienić ten aparat wysiewający, regulujący tą część, bo jest tak pordzewiała już. I umyć cały rozsiewacz ogólnie widzę. Big Bagu mi się nazbierało na folię sporo, więc, więc będzie można tej folii ładnie składować sobie takie Big Bagi. Trochę trzeba, wiadomo. Jest to idealnie sześćset kilowy, więc tyle wchodzi i tyle muszę tu rozsyp- maksymalnie zmieścić.
Dobra. Mamy rozsiewacz pełen. Obracam się, podpinam, zdejmuję Big Baga i jedziemy. Na łąki w drugiej dawce tak. Yy, mam jedną łąkę świeżo sianą na jesień yy, z żytem. No to tam myślę dać też ta, tak też około yy, te sto, sto i tam było sto dwadzieścia chyba, sto trzydzieści. A na resztę może koło setki starczy na łąki. Zobaczymy w sumie jeszcze jak to będzie szło, bo mam dwa hektary tam i dwa tu. No, koło setki trzeba dać na resztę, żeby starczyło. Spróbujemy bez rozkręcania większego już. Dobra. Jest elegancko. Też od razu wam powiem co nieco o teście tego Grubera, co wczoraj był podpięty na próbę. Tam to jest nowy, używany nabytek. Tam ze znajomym na pół kupili maszynę i nie byliśmy przekonani, czy Proxima da radę. No ale jak zauważyliście, na dwadzieścia dwa centymetry y, szła bez problemu trójeczką, więc y, agregat troszkę większy niż ten, którym robiłem y, w tamtym roku wiosną. U, u sąsiada też. Ktoś tam, kto stały widz, może pamiętają. Była taka akcja również.
Myślę, że sobie pojedziemy czwóreczką tutaj. Dobra, i tak sobie możemy, myślę, jechać. Trawa w bardzo fajnym to jest stanie. To jest w tamtym roku siana łąka. Ale też poważnie zastanawiam się nad y, lucerną, aby przejść na lucernę kompletnie. Y, w tej łące, no o to chodzi, nie, że co kompletnie wszędzie, ale na przykład tutaj. Ale to jeszcze zobaczymy. Gnojowica też to była wylewana. Sporo mamy koniczyny, czyli fajnie. I... I co, no siejemy. Leci granuli sporo. A jak to ostatecznie wyjdzie, to, to się okaże zaraz. No, naprawdę yy, zadowalająco widzę. Powschodziło to zboże równo. Jeszcze z tydzień i pewnie też będzie trzeba nawóz dać. Na razie widzę, jest dość ciemne. Szybko się ściemniło, więc ma składniki z poplonu być może. Też obornik był tu dawany yy, rok wcześniej jeszcze. No ale obornik się rozkłada zwykle dłużej niż rok. Więc myślę, że, że sobie fajnie jeszcze to działa. Liczę też na jakiś deszcz. Jeszcze może popada, ale zobaczymy. Tutaj ta dosiewana była trawa. Ręcznie ją dosiałem. Liczę też, że coś powschodzi. Bo bronowałem, bo takie liście były. Nawet nie wiem, jak to się nazywa. I też pamiętam, że tu mam jakiś kamień do sprzątnięcia. Więc zaraz się zatrzymam i, i pójdę po niego.
Nie, ładnie widać te rządki. Jak na, jak na poznaniaka to, to nawet równo jest to zasiane. Tu mam jakiś kamyszek. Jak już jestem, to zbiorę. No, tu mam dwa. Miałem zebrać przy sianiu i się nie zatrzymałem, zapomniałem i, i teraz trzeba chodzić zbierać. Kurde, myślałem, że dwa kamienie są, a znalazłem ich nieco więcej. I jazda dalsza z tematem. Proszę, sarenki biegną. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć saren. Tutaj za drzewami jest lucerna, którą również będę kosił, a tu zajączek, proszę. Jakie życie zwierzęce się pojawiło na naszych rejonach. No, tą lucernę będę kosił z kępkami trawy, sporo też jest. Ale widzę, że lucerna się bardzo poprawiła podług tamtego roku. Po przezimowaniu wygląda lepiej. No i liczę, że plon będzie też fajny z niej, bo jest ponad cztery hektary dodatkowej y, masy zielonej w postaci siano kiszonki z lucerny. I jazda. Jedziemy z trawa, trawa z żytem.
Tu też planuję mniej więcej pokos w tym samym czasie co lucerna. A jak wyjdzie, czas pokaże. Koło stu kilo na hektar jadę wszędzie i myślę, że to starczy. Ładne żyto już wygląda, trawa też widzę pod spodem jest super. Tu też mamy również fajne pole yy, pod lucernę, tak samo jak tamto. I, i gdzieś na pewno się skuszę ją zasiać yy, w niedalekiej przyszłości. Obok sąsiad ma pszenżyto, chyba. Yy, na ziarno to kiszonkowe też wcześniej siałem i wcześniej wystartowałem je azotem i, i, i jest różnica. Trochę nierówno mam tutaj na polu, ale tylko na uwrocie i po środku jest bruzda. To to jest mniej zarównane. A tak ogólnie wałowane było, więc jest, jest całkiem okej.
Najbardziej cieszy, że pomimo tego, że jest mocne słońce, gdzie zazwyczaj zboże wydaje się jaśniejsze, no to takowe nie jest yy, w przeważającej części pola. No domyślam się, że na pewno znajdzie się jakiś kawałeczek gdzieś tam na ubruciu, gdzie może nie dojechałem, czy coś, ale ogólnie większość jest fajna, ciemna. No i działam na ostatniej łące, największej. No i myślę tak koło stu, stu kilo tu jeszcze dołożyć. Poszło tutaj dość sporo soli potasowej yy, na wiosnę i też już pierwsza dawka była azotu. W niektórych miejscach łąka klasyfikuje się trochę do przesiania albo do podsiania nawet. I tak od dwóch, czy od, no, od dwóch lat się gdzieś tak na ten podsiew próbuję jakoś czaić. No i ciągle odwlekam. Ciągle coś wypada, że, że tego w danym roku się nie robi. I tak może bym poszukał jakiegoś yy, usługowo, ktoś podsiewa gdzieś w mojej okolicy łąki, ma taki siewnik, to, to pewnie z chęcią bym skorzystał. Bo myślę, że zwykły siewnik yy, nie ma zbytnio szans. Umyłem właśnie już rozsiewacz, sobie schnie. Yy, ja przepinam się zaraz na chwytak do obornika, yy, łyżko krokodyl do obornika. Yy, I, i, i tam od herefordów będziemy z tatą wywozić, ale tam trzeba więcej niż tutaj powidełkować, więc, więc myślę, że tam za dużo nie będę nagrywał. A przyszedłem zajrzeć tak na szybko tutaj do tych oto sztuk.
Jak się tutaj mają i, i no i co tutaj się dzieje, czy wszystko, czy wszystko jest. No i sprawdzone, wszystko mają, jest, więc, więc można iść, iść pracować. Zmęczone, najedzone. W sumie bardziej najedzone niż zmęczone, ale rosną fajnie, więc, więc jestem zadowolony. Pewnie powtarzam się też często, no ale to są takie pierwsze, można by rzec, trochę oczka w głowie, więc, więc na pewno człowiek się nimi bardziej tak y, cieszy niż pewnie każdymi później kolejnymi. Mm, tu też w grupie mam dwie chyba, te dwie sztuki są mniejsze, albo i trzy. I myślę, że mm, będzie tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem starszych sztuk. A te trzy mniejsze to już pójdą razem z tamtą mniejszą sztuką i będą największe wtedy. Taki jest na razie plan. I może coś się jeszcze albo dokupi, albo też się trochę coś ocieli. No ale to dopiero będą rozdzielone, jak jakby do tych miał wchodzić byczek. Czyli jak to będą miały około roku. A do tego jeszcze im chyba trochę brakuje. Coś tam wam pokażę, chociaż wstęp, bo tutaj jest tego towaru sporo. Dość ciasno również. Ogólnie no to jedną łychą, a zabrałem gdzieś taką jedną <laughs> piątą z tam z tego końca. No minusem jest to, że tylko pół idzie wybrać łychą, a drugie pół trzeba przebi-, prze-, no, widłami przerzucić. Bardziej tam jest taka praca na, bym powiedział, jakiegoś bobcata, który w przyszłości by mógł zasilić nasze gospodarstwo lub mniejszej ładowarki. Ewentualnie zlikwidować tamten w taki sposób kojec i albo inaczej to rozwiązać, albo, albo zlikwidować. Ale no na razie jest to yy, fajne hobby, no hobby w sumie, no bydło mięsne. U nas to hobby, które do tej pory, jak już powtarzałem niejednokrotnie, yy, zarobku takiego pieniężnego nie przyniosło. Dochowałem się tylko jednej jałówki, która w tym roku ma się dzielić, drugiej opasowej, która jest opasana. No i to jest tyle, co, co na razie jest z Herefordów. Byłby byczek, no to myślę, że wtedy By był na sprzedaż. Gdyby był już wcześniej byczek, a że są jałówki, no to zostawały. A co będzie w tym roku i co z tym się stanie, no to się jeszcze okaże. Obyś na szczęście tylko szczęśliwie krowa ocieliła i, i, i odchowywała. Chciała z chęcią się tym zajmować. Rozsiewacz umyty, odczepiony, obornik wywieziony, balot wrzucony tutaj jest też również. I sobie herefordy siedzą właśnie. Wodę też tam leję im. Siano jest podgarnięte w miarę. O. Zawsze jak jest chwila nieuwagi, ten wąż gdzieś wyskakuje, ucieka ciśnieniem. Ja zamykam i kończę tutaj z pracą u, u mamek i idę jeszcze do obory. Na koniec dzisiejszego dnia rozdałem resztę sianokiszonki. Tutaj sobie wszystkie sztuki nasze jedzą ładnie i, i kończymy kolejny dzień. Yy, udany, główne cele założone, wykonane. Tak wyglądają nasze sztuki mięsne od tyłu. Tak się prezentują. Całkiem, bym powiedział, całkiem ok. Satysfakcjonująco, o tak.
A tu od tej strony jałowice moje wszystkie, u których najprawdopodobniej będzie trzeba w sobotę posprzątać. Yy, na weekend już, żeby było posprzątane i, i żeby było z głowy. Dlatego im tu nie będę dościelał, a tylko i wyłącznie im wywiozę, choć tam jest nadal dość dużo suchego, więc jeszcze zobaczymy. Te są zdecydowanie też bardziej dzikie, ale już widać różnicę wzrostową. Jak niektóre idą w górę, a niektóre młodsze trochę w tyle zostają. W sumie najwyższa to jest tutaj ta sztuka, bo chyba i jest też najstarsza.